Siemano, widzę w naszym kolejnym odcinku z Roblox.
Siemano.
Dzisiaj sobie zagramy w taką gierkę jak Mosquito versus Human. Czyli chodzi o to, że albo się jest człowiekiem, jeżeli się jest człowiekiem, to musisz wypełniać taski, e, aby wygrać i nie dać się z, e, ugryźć komarom, a jeżeli jest się komarem, no to trzeba e, po prostu gryźć człowieka.
Gryź.
Więc nie zapomnijcie zostawić subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcinków. E, I strzelcie też łapkę w górę. A my już tutaj wchodzimy. O, jestem komarem, jak widzicie. No i trzeba podlecieć do człowieka. Próbuję go ugryźć, ale on ma teraz gaśnicę i może tą gaśnicą mnie po prostu...
Human fall down.
Jest. Ugryzłem go.
Bingo?
Wracając, mogę, może mnie tą gaśnicą ugryźć. Nie... Nie ugryźć, tylko po prostu może y, użyć tą gaśnicę i wtedy
Bingo. Nie, my już przegrywamy.
wtedy będę oszołomiony. No raczej przegramy, mamy ona, jej został już tylko jeden task, a y, no a my nawet nie mamy połowy, więc jest słabo.
Nie, packa na muchy. Packa na muchy. Ona ma tam pewnie taska.
Nie wiem, czy tak mało komarów jest? Nie no, sporo jest komarów.
Bingo.
Dobra, podlecę.
Let's go.
Czemu ona tak szybko idzie?
Ona ma dasha. Nie.
Dobra, jest.
Sprinta? O.
Dobra, musimy się następnym razem postarać. Dołączyliśmy w, w trakcie rundy, więc czego się spodziewać. Ale teraz będzie pięć komarów. Więc jest większa szansa na to, że wygramy. Cozy Home. A nie, Infested School. Nigdy jeszcze nie było. Dawaj School.
Też nie byłem.
Dobra.
O, o.
Dawaj Infested. Jest!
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 Cztery osoby.
Dobra. To teraz kto będzie człowiekiem i...
Obym ja nie był, obym ja nie był. No nie.
O, ja nie mogę.
Czemu ja byłem je, trzech pod rząd?
Nie jest to będzie człowiekiem. Co to jest za kurczak?
I don't know, wylosowałem go.
Dobra, no to teraz jesteśmy komarem.
To jest packa na muchy! Gaśnica, gaśnica, gaśnica. To jest packa na muchy, czy co?
Siema. Nie.
Dobra, muszę odlecieć. Nie! <laughs> Kurczę, zabiłeś mnie. No co jest nie tak?
<laughs> Masz.
Dobra, ugryzłem.
No, hell no. Co ty mi nad...
Tak, tak, tak. Odlatujemy.
Nara?
I do punktu poboru krwi.
Nie, co ja wziąłem?
Proszę.
A ty co?
Ej, no czemu Prenik jeszcze nic nie zrobił? Przecież my przegramy.
Bum.
Jest.
Nie da się tego zjejcamować.
Co?
Mam ten koszyk dziwny. To zbugowane.
No co się stało? Let's go. Ugryzłem.
Aha.
Prenik.
Co?
Dobra.
Jak to działa?
Let's go. Ty. Co tak nam dobrze idzie teraz?
Bo ja nie mogę was ten. E, ale nie da się.
To weź sobie zamień. Kolejny raz.
Nie, ja przegram.
Tylko że teraz do koszyka.
Bo nie mogę gaśnicy wziąć.
Dobra.
Dobra.
Let's go. O! <laughs> Ale się przyssałem.
Przegram na pewno.
Oj, jakbyś się postarał, to masz jeszcze szansę. Według mnie.
Nie, bo jak... Nie, bo to w ogóle nie strzela.
Dobra, gryziemy.
Ten koszyk w ogóle nie strzela.
Bo musisz nacelować najpierw. Strzeli dopiero jak nacelujesz.
No to na celu, naceluliwuję.
Ale to strzela.
Nie strzela ani trochę.
No jak to nie? Dobra.
Nie.
Oddajemy. Muszę przytrzymać. Jest! Do nogi.
No to zbugowane.
Dobra. To zostało pięć tasków, więc to nie jest dużo.
A wy macie już więcej niż połowę.
No ale... Więc tak naprawdę równo idziemy. Cztery taski?
Gdzie jest następny?
Dobra, gryziemy. Musimy szybko to zrobić. Punkt pobioru. Cyk. No nie, cyk. O, już mamy sporo, ale to by zostały tylko trzy taski. Możemy przegrać.
A ja nie mogę cię dogonić. Cyk. Dobra, lecimy przez wenty. Punkt. No czemu nikt nie gryzie?
Nie, muszę obejść całą szkołę.
No podleć żeż. No ja, czemu ciągle tak uciekasz? No przecież wygrasz. Dobra. Został ci jeden task. Dawaj. Szybko. Nie, przegraliśmy. No nie, jaki farciarz.
Los.
No nie dziwię się, jak połowa w ogóle y, typów nie gryzła.
A ja nie mogę w ogóle strzelać tym.
No nic, może następnym razem się poszczęści. Dobra. Co tu się mi włączyło? O, play. Wild, Wild, Wild Campsite jeszcze.
Mosquito Barn. Nie, to jest słabe.
Dobra, to Cozy Home. No, wszyscy na Cozy Home'a. Prawie wszyscy. I kto będzie człowiekiem? Daj mi człowieka.
Ja nie chcę.
Ja, mi obojętnie, czy będę, czy nie. O, nie.
Lenie.
Co to jest? Dobra. Teraz będziemy komarami. O, nawet jesteśmy obok siebie.
Siema. Cozy Home?
Gdzie on jest?
Nie, on jest z drugiej strony.
A tu jest. Dobra. Od tyłu, od tyłu.
Wilgachny mam ten.
Jest.
Otworzył ten idealnie do punktu. Bliziutko.
Cyk. Już pierwszy, pierwsza krew oddana. Dobra.
O, do ręki.
Let's go. Ja też do, do barku bardziej. Cyk.
Nie widzi, że ma gaśnicę.
No nie, walą mnie, kiedy akurat się pisałem do niego. No co jest? No co?
Kill.
Aha. Co to miało być?
No, co ty, Leniu, tu robisz? Do twarzy. Do twarzy ci z komarem.
No co ty robisz?
Nie.
Odwdzięczymy ci się za to.
Chłop zabija wszystkie komary.
Dobra. No dosłownie. O, co z tego, że zamkniesz?
Gdzie on jest?
Ja mogę przelecieć górą i cię zaraz dziabnę. Nie. No oczywiście.
No jak?
Dołem, dołem, dołem.
O, pod stołem, pod stołem się schowałem i nie mógł nic zauważyć.
Ej, co? Mam jakiegoś laga. Przecież ja mam pula. To jakim cudem? To ja wtedy jeszcze nie oddałem? Czy ja nie wiem, jestem jakiś ślepy chyba.
Nie, najgorsze jest koszyk, koszyk z wielkanocnymi jajkami, pisankami.
Dobra, cyk. Lecimy po raz kolejny.
Jeee, do twarzy.
Do twarzy z tym komarem. No i znów, a on ma jeszcze osiem tasków.
Siedem.
Możemy to wygrać, jest duża szansa.
Siedem. U, znów do twarzy. My już mamy połowę.
Dobra.
On nawet nie ma pięciu.
No i idziemy oddać krew.
Tu.
I z powrotem do szyi.
No co robi? E, a ja do niczego.
I lecimy oddać. I do... Tak, na ple... trochę na plecy, trochę na rękę.
Sami.
No i lecimy znów oddać. Raczej wygramy, bo zostało mu siedem tasków, a e, no, my mamy już więcej niż połowę.
My już mamy więcej niż połowę.
Siema, siema, siema. No i do, znów do ręki.
Siema.
Dobra, idziemy oddać. Cyk.
A on już może. No nie.
I jeszcze raz, tak do ręki, ale tak dziwnie. Tak bardziej do niczego.
Wyszło jako jajko.
Dobra, lecimy oddać. No co?
Nie.
O. Sześć tasków, a my już prawie kończymy. Gdzie on jest?
Tutaj w tym pokoju.
Tu. No i cyk. Za chwilę oddamy krew.
Nie, nie ma już szans.
Lecimy. O, bratku, no czemu mnie blokujesz? Już się stuknęliśmy. Nic mi nie zrobisz.
Ała. Hmm.
Bach. Idziemy kolejny raz oddać. No, nie blokuj mnie tak.
Pięć?
Cyk. Idziemy oddać.
Tutaj?
No już kilka razy ktoś odda i mamy załatwione.
Nie mam gaśnicy. Wow.
Dobra. I teraz trzeba podlecieć już. Chyba jeszcze raz. No, jeszcze ktoś raz odda i... Co, jeszcze nie?
To ten.
O! Super! To jeszcze jedną giereczkę myślę. Chciałbym być teraz człowiekiem.
Ja nie.
Bardzo chciałbym być. Please, dajcie mi.
Ja szczerze nie.
Bo jeszcze na filmiku nie byłem, a fajnie byłbym był. To bym pokazał, jak to się robi. Bunny's Garden. Bunny's Garden, dawaj.
Nie, to jest najgorsze.
Więc bardzo proszę, żebym był człowiekiem.
A ja nie.
I mam akurat dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć monet.
Ale czterysta siedemdziesiąt.
Jak tak mało? Proszę, proszę.
Bo ja wydałem.
Nie, no czemu nie ja, no. Kurczę.
And I... Nie wiem.
I głupio stoi przy punkcie poboru, chociaż nie wiem, czy ona w ogóle widzi.
Tam jest.
Y, Więc bardzo fajna gra, polecam. Dziękuję wam za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcinków. I strzelcie też łapkę w górę. Więc my będziemy już kończyć. Gdzie to jesteś? Chodź.
Na pieniążkach.
Mięso. No to cześć.